Witam, jestem Zarazek2000, a to jest kolejny odcinek naszej serii Lego Star Wars The Complete Saga. Już kolejny odcinek. Dzisiaj będzie na tyle krótki, ponieważ jest krótki. <laughs> Ponieważ jest krótki poziom. Coś się zacięło? A ja, okej, jest. Chodzimy znowu do Revenge of the Sith. O, Anakin Skywalker. Kanclerz Palpatine. To nie. Teraz będzie Generał Grievous. Bardzo fajny poziom, mi się podoba. Ja bardzo lubię pokonywać generała Grievousa. Ciekawostka dla tych, którzy nie wiedzieli, generał Grievous jest droidem, jakby co. Droidem. Ale niestety nie da się go unieaktywnić jawą. No to szkoda. Obi-Wan Kenobi ląduje na, jak ona się nazywała, na planecie... Dobra, nieważne. <laughs> O, Komandor Cody. <laughs> Stuknięcie w głowę. <laughs> O, i ta pelerynka. Te oczy ma takie dziwaczne. Ej, o. Dobrze, walczę już. Zmieniałem się w komandora Cody'ego. Nową postać. I znowu Obi-Wan Kenobi. O. Wow. Zostaw mnie.
Wiecie, jak w Lego Star Wars 3 są epickie walki? No tutaj to takie normalne. Walka na miecza, tam to trzeba rozwiązywać i w ogóle. No i o mój Boże. Kolejnego poziomu w Lego Star Wars 3 nie mogę nie może mi się udać, więc jak będę nagrywał Lego Star Wars 3, no to może nie być po prostu tamtego odcinka. No chyba, że trochę później. Ale na pewno będę chciał nagrywać Lego Star Wars 3. Spróbuję sobie zaskoczyć. Juhu! Kurczę. Mam pomysł. Power up. Skusisz się na różowy miecz? Grievousa? Wow! Aha. Ta arena, po której idziemy, no to ona jest normalnie zapełniona minikitami. To jest arena minikitów, ja zawsze tak nazywam ten poziom. Arena minikitów, tak powinno się nazywać. Chodź, Kenobi. Dobra. No to trzeba teraz przeciągnąć. Minikit. Jej. O, udało mi się, bo usłyszałem, że skoczyłem. Ale fajnie, udało mi się. Aha. Nie. O. Szybko, szybko, szybko. O. I tylko zwykły robak. <laughs> Jak widzieliście, ten odcinek był krótki, ale chciałam wam coś dzisiaj jeszcze pokazać. Dostajemy komandora Kadiego. Prawdziwy Jedi 33%. I monetek dostajemy nie za dużo. <laughs> Tyle i zabraliśmy, nie? <laughs> Minikit 1, 2 z 10. 8 ze 160 brików. Tak, i to jeszcze nie jest koniec dzisiejszego odcinka, ponieważ chciałem wam coś pokazać. Jej, stajemy się Obi-Wanem i komandorem Codym. Dobra, jesteśmy.
Dobra. I tak, to chciałem wam pokazać. Tutaj mamy takie przejście bonusowe. Mamy tutaj, jak widzicie, takie złote klocki. Tutaj na razie mogę zbudować. On tam się rusza, więc chyba mogę. Tak. 10 z 10 to są takie poziomy, takie, wiecie, bonusowe. Na przykład to się nazywa Lego City na przykład. O. Tutaj mamy, właśnie mogę ułożyć jeszcze dwa złote, te, złote, o, 10 z 10 znowu. Tutaj mamy Gunship Cavalry Original, czyli ten poziom z tymi kanonierkami. No to nie możemy zbudować. Z tymi kanonierkami oryginalne. Wiecie, jak trudno było to przejść, naprawdę. Ja będę robił te bonusowe poziomy, ale nie wiem, czy w ogóle przejdę. A tutaj mamy Podrace Original, to też było trudno. Bo czas uciekał. Wybierzemy sobie Anakina. I jeszcze jedno pomieszczenie tutaj jest. Filmowe. Mamy tutaj trailer. I tutaj mamy intro Lego Star Wars i Indiana Jones. Oglądnijmy sobie Indiana Jones. Będzie cicho, naprawdę. Będzie dla was cicho i nawet podgłośnie.
He has discovered the world's most sought-after treasures. He has become known as the greatest adventure hero of all time. But next year, adventure breaks new ground. Lego Indiana Jones, the video game. From the award-winning creators of Lego Star Wars. Play through all three classic Indiana Jones films in one ultimate game. Play as the legendary action hero in Lego Indiana Jones, the video game. The greatest adventure ever assembled.
Tak, to był trailer Indiana Jonesa. Mnie się bardzo podobał. Indiana Jones, Lego Indiana Jones jest w ogóle fajny. Tak, to wszystko, co chciałem wam dzisiaj pokazać, bo podwórka wam nie będę pokazywał. Tak. No i mamy nawet, dostaliśmy taki komunikat: Indiana Jones is now available to buy in the shop. Aha, czyli Indiana Jonesa możemy kupić, bo oglądaliśmy właśnie Indiana Jonesa.
Znaczy trailer Indiana Jonesa. Tak, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się chociaż trochę podobał. Ja jestem Zarazek2000, a to był kolejny odcinek. Dziękuję za oglądanie i na razie!